Hejka, siemanko, yy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną mój kuzyn.
Natan.
Yy, yy, na początek pokażę wam Natana konto. Znaj- tylko go znajdę szybko u znajomych. Albo jest u mnie w klubie, tak szybciej będzie. Ma on osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy pucharki. Yy, jego największy poziom na walce z bossem to mistrzowski, na walce z dinozaurem to ekspercki i ekspercki na walce z robotami. dwieście siedemdziesiąt dwa winy na duo, osiemdziesiąt cztery na solo i tysiąc osiemset pięć na trójkach. Jest jeszcze coś? Zero wygranych w wyzwaniu. Natan, yy, nie wygrałeś ani razu w tym wyzwaniu o skina do Bo?
Nie.
No nie, no, no niestety, nie udało ci się. Uff.
Tyle mam postaci.
A w ogóle, ile masz postaci?
Tyle, ile pokazałeś.
No to masz postaci, zobaczmy, dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć to trochę mało.
Dużo, dużo. W ogóle wydarzyła się bardzo dziwna sprawa, bo y, wczoraj wygrałem skina do Bo i mi się wyzerowały wszystkie winy po prostu i od nowa grałem, no i no niestety już nie udało mi się ponownie wygrać skina do Bo, a mi zniknął. Więc yy, halo Supercell, co to jest za bug w grze? Dobrze, na, począt- na początek to już było. To zagramy sobie solo. Wybiorę postać z zamkniętymi oczami. Albo Natan nie wybierze. Wybieraj Natan postać.
Zamkniętymi oczami?
No, niech będzie. Rose? No dobra.
No
<clears throat> Rosa może być.
to, to może być.
Jaka to dzisiaj mapa? Bijatyka pod skałą? Dobrze przeczytałem?
Chyba dobrze.
Tak, to ta mapa. O, Karl tam jest.
Ale masz, masz ulta.
Nie mam ulta. Mam gadżet.
Gadżet.
Cyk, stawiam krzaki, tylko że to widać, że Rosa postawiła, postawiła, bo Supercell zmienił, że już się nie dopasowują do krzaków, które stoją na mapie. Te krzaki Rosy, tylko są tylko zielone. Dobrze, to tutaj sobie postawię krzaki.
Żeby ładnie wyglądało.
Hmm, nieładnie, tylko żebym jakoś mógł uciekać po tych krzakach przed tym Dynamike'iem. Bo on soczek ma. Jest niebezpieczny. O kurczę.
O, o.
Ulta i mi całe krzaki zepsuł. O nie! Jak we mnie trafi gadżetem, to już koniec.
O, o, spaj.
O, Spike! Spike ma tak mało życia. Cyk, cyk. Ach. Uleczył się.
Ale...
Tak to bym ich tam porobił.
Gej.
No nie. No i teraz to już po mnie.
Karolka.
Nie, nie! A, padłem.
No dobra.
Teraz y, Nathan zagra gierkę. Teraz ja mu wybiorę postać. <clears throat> Wybieram tobie hmm, Colette. Nie masz Colette, to zagraj Colette.
No dobra.
Y, wiesz, co robi jej ult?
No wiem.
Tylko uważaj, nie, nie używaj go, jak masz mało życia, bo wtedy ktoś cię może dobić, jak go użyjesz.
Dobra.
Dobrze. Czy to jest sensowne tak od razu iść? Bo tam jest Mortis.
To Edgar.
O, idź po tego kruka. Bo kruk ma mało życia.
Kruk. Nie. Dobra, odchodź.
Kruk ma ogólnie mało życia.
Ła. Ła. O.
O nie? Dobra, uciekaj, bo jesteś zatruty.
Uciekam. Ja sobie leczę się. O, o, Mortis. Ma już więcej kubów od mnie.
Ile?
Tu.
Cztery cuby. Ty masz zero cubów.
No ma... <gasps> Kruk?
Nie, nie! No i tak to się kończy. Szkoda, że nie mamy żadnych legend.
No, jak nie...
No nie, no minus pięć.
Bibi się nadawała na tą planczę.
Bibi by się nadawała, to zagram Bibi. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Dobra.
<clears throat>
Już taka piosenka.
Bibi.
To będzie...
W ogóle to jest dziwne. Powinna mi wypaść, wypaść chyba postać, bo otworzyłem jedną taką skrzynkę za tysiąc pięćset starpointsów.
Ej, ale możesz...
O, nie mogę kupić, nie mam tyle starpointsów.
Emprimo.
Dobrze, to była taka, taką jedną kupiłem, bo była. Jeszcze jednego big boxa. I tutaj jeszcze mi Nathan otworzył trzy big boxy i też nic nie trafiłem. To dziwne, żeby z mega boxa i z czterech big boxów nic nie trafić. <clears throat> Mam dwadzieścia sześć gemów, więc jak straciłem tego skina, to sobie go kupię. Tylko mam nadzieję, że znowu go nie stracę, bo chyba pójdę do Supercella osobiście.
No.
Dobra, zobaczymy, czy... Yy, na...
A, ja, a, jak, a jak ty się grasz, to ja gram Bibi, tak?
No dobra. To zobaczymy, czy, na... czy Nathan miał rację, że Bibi jest dobra na tą mapę. Ja myślę, że tu jest ból dobry! Nie, Szelka! Szelka! No i... No! Szelka! Jest! Dobra, sto czterdzieści cztery H P.
Mówiłem, to jest taka dobra.
No nie, nie, no Nathan, ja to na farcie wygrałem po prostu, bo ulta zdążyłem sobie załadować. <clears throat> Dobra, cztery cuby i to nie jest mało, ani dużo. O, do tego seria bym musiał. Szkoda, że Bibi nie może się jakoś teleportować. Na przykład, że jak użyję gumy, to może się do niej teleportować. To by było dobre.
Ale tak leciała i się tak peretowała.
No, teleportowała taki, na gadżetem na przykład.
No. Żuczek.
To by było fajne. O, soczek! Tak. Teraz będę duży. O, tam będę miał pięć cubów.
Wow.
Cyk. Po cztery tysiące aż bije. Jednym atakiem.
Wow.
Tam Brock jest.
Bro, bro, rok też.
Daryl. O nie, już nie mam soka. Teraz kto inny będzie miał.
O,
No nie.
A teraz ja gram. Jak ty przegrałeś?
Dobra. Tylko wyjdę. Teraz Nathan gra.
Zobaczyć. No to moje.
Albo wygrasz, albo nie, bo ty nie masz Bibi. Dlatego pewnie mówiłeś, że ona jest dobra na tą mapę, żebyś sobie nią zagrał. Ale nie wolisz lepiej zagrać kiełkiem na przykład?
No, moje. Mam primo. Ha, leczę się. Nie.
Uważaj na tego El Primo.
Kółko. Mam już trzy.
O kurczę, zaoglądałem się.
O, o, jeden cube ma. A ja dwa. To słaby.
O nie, nie, ale nie tak blisko do El Primo. O, siódme miejsce.
To mam primo.
Ja, mi już poszło lepiej. Dobra, na koniec y, zagram walkę z bossem.
No, tylko będzie ci.
Połowę gierki może ja, a połowę Nathan. Niech tak będzie.
No, tak będzie.
To ja do pięćdziesięciu procent, a później na, Nathan przejmuje ster. Y, ja bym wziął tutaj... Kogo by tu wziąć? Broka chyba.
Wybroka.
Albo nie. Colta. Colt mocniejszy. <clears throat>
Bo jak przegramy, to się nie liczy.
A z bossem, no nie wiem, czy byśmy przegrali. Tylko musisz wygrać Nathan. O tak, mam Kruka w, w drużynie, ale no...
Ale ma dwa szkolty.
No dwa kolty, ale Kruk nie wiem, czy się będzie nadawał. Kurczę, gadżetem nie wcelowałem.
O matko, ty go strzelewałeś.
Ły.
Ale słaby boss. Już tak szybko go bijecie.
Cyk. Za blisko chyba do tego bossa podchodzę. Bo to sensu nie ma, jak tak podchodzę blisko do bossa. O nie.
On miał ulta, boss, prawda?
O cyk. Dobra, mam już zero gadżetów. O nie, muszę za dwadzieścia procent dać Natanowi telefon. Kurczę. O. Te roboty mają daleki zasięg <clears throat> i ich nie lubię.
A ja też. Oni przeszkadzają, prawda?
Cyk. O, dobra, cztery procent wyczerpię mu i Natan tobie daje telefon. Cyk.
Ma.
O nie. Dobrze. Tak, kruk go. Dobra, trzymaj, Natan. Dobrze, teraz Natan gra.
Dobrze.
<clears throat> czterdzieści siedem procent.
Dobrze. Cztery.
Dawaj ulta.
Nacisk.
czterdzieści trzy. O nie, boss będzie zły za jedenaście sekund.
Byłem takiego małego bossa. Słaby.
No nie, za trzy sekundy będzie.
Ale już dużo stra...
O nie jest, boss jest zły.
Boss teraz spadł furię.
I teraz może nie wpadł w furię, tylko jest zły. I teraz może tak biegać, jest fioletowy.
O, o.
O nie, nie, nie.
O, te małe buciki nam przeszkadzają.
Kruk ma mało życia chyba.
Kruk chyba przegra.
A. Jesteście w potrzasku u tego bossa. <clears throat> No nie.
Ma mało żyć. Tak mało przegra.
Boss, no, boss ma osiemnaście procent.
To mało tak.
Uważaj, bo cię goni ten robot, co mnie zawsze pokonuje. A y, czekaj, mnie zawsze pokonuje ten z pistoletem, a ciebie zawsze pokonuje ta mała kulka. Szybka, tak?
Tak. Te, te małe robociki.
Tak, co tak szybko pędzą.
One najszybsze są. A ten też na duży, to jest najszybszy. Tak?
Duży, duży jak tak biega, to jest najszybszy boss. O nie, goni cię właśnie ten. Ten mała kulka.
O, wygrałam.
Ulta! O nie, zginąłeś. Dobra, niech twoi teammateci coś zrobią.
Wygramy. No i
Jeszcze kruk tylko został, no nie. Nie, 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 nie.
wygra.
jeden procent ma boss.
Wygra to. Na pewno.
O nie, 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 nie. No i lipa, no jeden procent, no. Ale serio?
Taki,
Nie wiem, ja bym to wygrał raczej. jeden procent, no serio?
taki słaby, a jeden procent.
Serio, Nathan, jak tak można było przegrać? Nie.
O tu nie...
Ach.
Tu teraz gramy.
Gramy? Dobra, więc widzimy się w kolejnym.